Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie, jak akwarium morskie znalazło się w moim posiadaniu, w ogóle jak to jest, że mam akwarium morskie. A więc przechodząc do sprawy, można powiedzieć, że wydało się to bardzo proste. Jakieś pół roku temu kolega zapytał mnie odnośnie akwarium roślinnego i tak dalej, że chciałby sobie założyć. Ja mówię, nie ma problemu, poczekaj, aż będę robił jakąś przecinkę, to ci dam parę roślinek, coś tam sobie dorzucisz. No, zakupił sobie zbiornik, bardzo fajny, sympatyczny zbiornik Fluvala. Powiem Wam szczerze, że fajnie to wygląda, bardzo ciekawa, jak to nazwać, konstrukcja tego zbiornika, ponieważ przednia szyba jest wypukła i no może ktoś się spotkał z tym akwarium. Można powiedzieć, że to jest takie akwarium combo, z tego względu, że tylni panel to jest panel filtracyjny, gdzie można umieścić media, gdzie jest dołączona pompka, gdzie jest w zestawie grzałka, nawet oświetlenie. Nie wiem jakiej mocy i ciężko mi jest to oceniać, ale wiem, że można różne temperatury barwowe tam uzyskać, łącznie z jakimiś kombinacjami świecenia. W każdym razie z tym akwarium szło mu jak szło, ale jakoś nie za bardzo mu się spodobało akwarium roślinne, takie słodkowodne. Od niego też dostałem ryby, które widzieliście na wcześniejszych filmikach, czyli kiryski i dwa danio, które kiryski były w zbiorniku na regale, tam gdzie miałem 25-litrowym, tam gdzie miałem gupiki, a danio trafiły do głównego zbiornika 112 litrów roślinnego. No i stwierdził, że zakłada akwarium morskie, bo mu się bardzo spodobało. No dobrze, no fajnie. Przecież nie każdy no, zaczyna praktycznie od akwarium roślinnego, a różnie kończy. Czasami zaczynają od małego i akwarium i później stwierdzają, że chcą mieć duże, bo potrzebują więcej miejsca dla swoich aranżacji i tak dalej. On stwierdził, że woli akwarium morskie, gdzieś widział, gdzieś mu się spodobało i po prostu bardziej mu to odpowiadało. I założył to akwarium morskie jakieś 3 miesiące temu. Co chwilę podsyłał mi filmiki czy zdjęcia, jak ono wygląda. Ja sam byłem ciekawy, bo od dawien dawna, jak tylko pojawiła się możliwość założenia akwarium morskiego, można powiedzieć, w domu, tak prywatnie, Zostały złamane jakieś tam takie dogmaty, czy jak to tam nazwać, gdzie nawet w małym zbiorniku można założyć takie małe tyci akwarium morskie, gdzie już to zostało bardziej rozpowszechnione z tego względu, że można było kupić kostkę nano, tam jakąś Aquaela czy coś w tym stylu, gdzie właśnie można sobie taką mini rafę zorganizować. No i nie czekając długo po jego namowach, mówi: zostało mi trochę materiałów, piasek, jakiś tam skałka, założysz sobie, zobaczysz. No, mówi, jeżeli spróbujesz, to już nie będziesz chciał innego zbiornika. No i pewnego dnia tak się zdarzyło, że był w pobliżu, więc przywiózł mi piasek, przywiózł mi materiał filtracyjny, tak, to jest Aquaforestu, nie pamiętam teraz nazwy, BioLife czy coś takiego. To o tych produktach to porozmawiamy sobie w kolejnym odcinku, gdzie stricte Wam przedstawię wszystkie produkty, na których postawiłem ten zbiornik i które używam do pielęgnacji tego zbiornika. Więc poprzywoził mi te różne materiały. Niedługo się zastanawiając, założyłem taki baniaczek. Oczywiście, jak to każdy akwarysta, zbiorników i ma kilka. Ja jednak stwierdziłem, że likwiduję zbiornik z bojownikiem, ponieważ tam już była swojego czasu cyjano, więc stwierdziłem, że najwyższa pora zlikwidować ten zbiornik. Korzeń, który tam był w tym zbiorniku, oczywiście od razu poszedł do spalenia, już nie użyję go do innej aranżacji z tego względu, że mam takie przekonanie, iż najczęściej cyjanobakterie jednak wchodzą w korzenie, bo z kamyka można wypłukać, z akwarium można wyczyścić, czy z filtrów i tak dalej, ale korzeń czy jakiś kawałek drewna, no niestety nie wyczyścimy i tu mógł być powód, dlaczego pojawiła się ta cyjanobakteria w moim zbiorniku. No, ten korzeń kiedyś był w 112, gdzie też tam były jakieś cyjano, no i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy do meritum, bo się rozgadałem, już poszło 6 minut, a do celu jeszcze daleko. No i tak mówię, niedługo się zastanawiając, zlikwidowałem ten zbiornik. Uwierzcie mi, gdybym wiedział, ile mi zejdzie i jak ciężko będzie usunąć to tło z kamienia przyklejone na silikonie, to podejrzewam, że prędzej bym pojechał do sklepu zoologicznego, wydał te 50 zł i kupił takie 25-litrowe akwarium, niż mordując się z tym.
Oczywiście też w niektórych miejscach poprzecinałem oryginalny silikon, którym jest klejone i obawiałem się, że będzie to akwarium ciekło, dlatego w pierwszym momencie zostało ono zalane tylko i wyłącznie 10 litrami wody. Filtr, który był wcześniej w tej 25-litrowym akwarium, też znalazł się w tym zbiorniku na początek. Oczywiście odpowiednio wyczyszczony, no i tam były zmienione media właśnie filtracyjne już pod akwarium właśnie morskie. Na start tego akwarium, tak jak mówię, wsadziłem skałkę, zalałem wodą, czystą wodą RO i tutaj jeden fakt, za który na pewno mnie zlinczujecie, ale zrobiłem tak, ponieważ ja, będąc zielony, jeżeli chodzi o akwarystykę morską, tyle co gdzieś tam na waszych filmikach, na waszych kanałach podejrzałem. No i oczywiście bardzo mi się to podobało, także gratuluję wszystkim, którzy osiągnęli coś w tej kwestii. I za poradą właśnie kolegi zalałem czystą wodą RO i rozpuściłem w niej 370 gram soli kuchennej. Tak, soli kuchennej, podkreślam. Szukałem jakichś informacji, które by potwierdziły jego słowa. No, mieszane były odpowiedzi, oczywiście na forach, bardziej na nie. No ale jak już wsypałem, trudno. Po 3 dniach od założenia, czy dwóch nawet, w momencie, gdy uzbierałem kolejną partię wody RO i w ogóle znalazłem czas wolny, wlałem kolejne 10 litrów. Okazało się, że zbiornik jest szczelny i do tej pory oczywiście odpukać w niemalowane. No i dosypałem kolejne 370 gram soli kuchennej. Troszeczkę bardziej interesując się tym tematem, nie tak powierzchnie jak wcześniej, oglądając tylko wasze kanały. Kilka kwestii doinformowałem się odnośnie soli, odnośnie różnych innych preparatów, jak to się tym wszystkim zająć. I po prostu zakupiłem pierwsze rzeczy, czy materiały, które pomogą mi właśnie w prawidłowym już Zajmowaniu się tym akwarium. Zakupiłem oczywiście z Aquaforestu. Nie chcę tu reklamować, oczywiście nie odbierajcie tego jako reklamy. Za wszystko zapłaciłem swoje zarobione pieniążki. Jednak podobnie jak z firmą Aquaela, z którą jestem, że tak powiem, związany w takim sensie, że ufam tej firmie i naprawdę wiem, że ich sprzęt jest bardzo dobry, chociaż jak na nasze polskie zarobki nie jest to współmierne w ogóle. Rozumiem, że oni chcą gdzieś tam na rynek europejski czy gdzieś trafić, czy już są, tak? I są, podejrzewam, doceniani. Jednak ceny ich sprzętu są niewiele niższe albo, że tak powiem, no dobrze, no niewiele niższe albo no ta, nie wiem, jak to określić. W każdym razie chodzi mi o to, że jak za produkt polski, który my Polacy, czy oni w ogóle nie sugerują się tym, żebyśmy my Polacy to kupowali, to jest drogi. O to mi chodziło. W każdym razie stwierdziłem, że też pójdę w polską firmę, w Aquaforest. Zakupiłem sól Refsalt, tak to się chyba wymawia, z bakteriami. Dokładnie wszystkie nazwy i wszystkie inne rzeczy przedstawię Wam w kolejnym filmiku. I podmieniłem 10 litrów wody oraz domówiłem sobie więcej skałki, 2 kilo dokładnie. Zmieniłem troszeczkę aranżacji i już te podmienione 10 litrów wody rozrobiłem na właśnie już soli tej dedykowanej do akwarium morskich. Do tego oczywiście kupiłem najbardziej chyba śmierdzące bakterie, jakie w życiu udało mi się na własne oczy i nos poczuć. Do tego zakupiłem też oczywiście oświetlenie typowo morskie. Na załączonym obrazku będzie Wam się przewijała lampa Aquaela, Marine i Actinic, tak to się mówi, Duo. To jest 10-watowa lampka, która ma i światło aktyniczne, i morskie. Do tego domówiłem jeszcze dodatkową lampę samą aktyniczną. Wszystko w kolejnym filmiku dokładnie Wam zdradzę. Dzisiaj się skupię na tym, jak to się stało, że to akwarium stoi. Po zalaniu oczywiście tą już rozrobioną miksturą soli i wody RO zalałem zbiornik. Po 10 dniach pojawiło się pierwsze życie, można tak powiedzieć, pierwsze jakieś zoantusy, pierwsze jakieś grzybki, tak to się chyba pospolicie nazywa, czy potocznie. I do tej pory dzisiaj mija 14 dzień od założenia tego zbiornika i pojawiły się okrzemki.
Nie wiem, co dalej robić, czy w ogóle coś robić. W każdym razie będę obserwował dalej, jak to wszystko się potoczy. I tutaj mamy taką krótką, aczkolwiek bardzo spontaniczną akcję odnośnie akwarium morskiego. Jak już wcześniej wspominałem, produkty i jak dokładnie sprawa wygląda ze zbiornikiem, opowiem w przyszłym odcinku. Powiem tylko, jak odniosę się tylko do filtracji, nad którą czuwa Aquael FZ1. Może i za mały filtr, może i nie, ale myślę, że na razie wystarczy. Oczywiście w miarę jedzenia apetyt rośnie. Jeżeli ten baniaczek już zarośnie, będzie większy na pewno na bank. Oczywiście, jeżeli fundusze pozwolą. O lampie powiedziałem. Grzałki nie używam z tego względu, że cały czas mam temperaturę 24-25 stopni. Czasami nawet w dzień, jeżeli słoneczko przyświeci w okna, to jest 26 stopni. Zrezygnowałem też z szyby nakrywowej z tego względu, żeby za wysoka temperatura nie rosła, co oczywiście odbija się na większym parowaniu. Jest założona, można powiedzieć, taka samoróbka automatycznej dolewki. Co do automatycznej to ona daleko, bo sobie po prostu kapie. Na zasadzie każdemu dobrze znanej końcówki od kroplówki. Zrymowało mi się. Do tego ten mój kochany skimmer, którego co po niektórzy nienawidzili w akwarium roślinnym, ze względu na to, że jest biały i krzywdzi obraz wasz, wylądował właśnie w akwarium morskim, przez co mam czyściutką taflę wody, nie ma żadnej piany na powierzchni, jest wszystko ok. I chyba tyle, co bym chciał nadmienić odnośnie akwarium morskiego. Jeżeli tylko czas na to pozwoli, to w najbliższym czasie przedstawię produkty, jakie używam do pielęgnacji tego akwarium, jak i do ogólnie pracy tego akwarium. Przyjrzyjcie się bliżej tym wszystkim produktom. Oczywiście powtarzam to po raz kolejny, nikt oprócz tego, co kolega dał mi za darmo, nie dostałem. Wszystko kupiłem za ciężko zarobione pieniądze. No i tak to się wszystko przedstawia. Mam nadzieję, że sami mnie nakierujecie, jeżeli będziecie coś chcieli wiedzieć na temat akwarium morskiego. Powiem Wam szczerze tak, Przed założeniem wcześniej takiego zbiornika blokowały mnie dwie sprawy. Cena, ponieważ cena założenia takiego akwarium, no nie widzi się tego na początku, bo do akwarium roślinnego wystarczy zbiornik, trochę żwirku, jakiś tam filtr i parę roślinek od kolegi, czy ze sklepu zoologicznego, tutaj, czy akwarystycznego. Tutaj już sprawa troszeczkę się komplikuje, bo jak do akwarium roślinnego nie jest wymagana filtr RO, nie jest wymagany, ani zasolenie specjalnymi solami, tak tutaj już jest to bardziej problematyczne, bo trzeba mieć filtr odwróconej osmozy i oczywiście z żywicą jonowymienną. Tutaj ciekawostkę podam, że z membrany wylatuje mi woda o parametrach 6 ppm, mierzone TDS-em, a po żywicy wylatuje mi 4 ppm. Więc albo mi wcisnęli niezły szajs, jeżeli chodzi o żywicę, albo to nie jest żywica taka jak używana do akwariów morskich. Może muszę się udać do takiego sklepu z akwarystyką morską i kupić tam dedykowaną żywicę, bo ta nie za bardzo zdaje swój egzamin. Uprzedzę tutaj wszystkie podpowiedzi. Tak, płukałem ją kilka godzin, dosłownie kilka godzin i nie osiągnąłem parametrów 0,0. Biorąc pod uwagę tam granicę błędu, ponieważ wodę demineralizowaną sprawdzałem tym TDS-em i był tam odczyt 2 ppm, to biorąc pod uwagę, że ona powinna mieć 0, chyba tak mi się wydaje, to może po tej właśnie żywicy, odejmując te 2 ppm, jest odczyt 2 ppm. Dobra, nagadałem się. Nie chcę teraz za dużo na jeden filmik, ponieważ mógłbym dużo gadać na ten temat, bo dużo się przez te 2 tygodnie zdarzyło. Dlatego zostawię sobie to też na kolejne filmiki. Mam nadzieję, że coś pomożecie, coś podpowiecie. No, akwarium jest na razie łyse, bo raz, że dojrzewa, dwa, że najbliższy sklep z akwarystyką morską mam ponad 40 km od siebie. Ze względu na pogodę nikt nic nie wysyła drogą pocztową, więc muszę się uzbroić w cierpliwość i coś kombinować. Dobra, dziękuję bardzo. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejne, mam nadzieję, ciekawe filmiki, więc pozdrawiam. Do usłyszenia, cześć.